Cześć! Mam nadzieję, że to już jest ostatni metrowy odcinek rury, chcę, który chcę wcisnąć w głąb ziemi, po to, aby wydłużyć rurę studzienną, a tym samym pogłębić studnię. No ale jest problem polegający na monotonnym szarpaniu się ze szlamówką. W momencie, kiedy już na dole jest tylko piasek, no jest to lekko bez sensu. Fajnie by było mieć pompę szlamową, którą można by wynieść urobek na zewnątrz. Jednakże rura ma bardzo małą średnicę, bo sto dziesięć milimetrów i wszystkie pompy szlamowe są grubsze. Jakie więc podjąć rozwiązanie? Dodatkowym utrudnieniem jest dosyć szybko napełniająca się studnia wodą. No i szlamówka pracuje cały czas poniżej lustra wody. Natomiast nie jest to aż tak szybkie napełnianie się, aby pozostawić to na tym etapie. Więc idealnym rozwiązaniem jest wypompowanie wody razem z piaskiem. Ale jak to zrobić i czym? Przy średnicy sto dziesięć milimetrów. Rura szara, jak i pomarańczowa ma około sto pięć milimetrów średnicy wewnątrz. Biorąc pod uwagę nity, które wystają pewnie gdzieś przynajmniej z dwa i pół milimetra w każdym kierunku. Więc mam do dyspozycji sto milimetrów. Jakiś czas temu znalazłem na złomowisku taką oto pompę głębinową, dysponującą mocą siedemset pięćdziesiąt watów. Podlinkuję w opisie filmu film ze złomowiska, gdzie dokonałem tego odkrycia. Natomiast nie wiem, czy ta pompa jest sprawna, ani jak jest dokładnie zbudowana. No i czy ona będzie się nadawała do mojego rozwiązania. Okazuje się, że jest to pompa śrubowa. No i z racji jej budowy taki patent nie byłby dobry do wynoszenia piasku, bo zaraz by się wytarł. Dodatkowo jest ona uszkodzona. Usterka polega na rozwulkanizowaniu się przegubu z osią silnika, aczkolwiek tutaj jest element prawdopodobnie nakręcony na ośkę. No i będzie zadaniem, żeby to wykręcić. No mam nadzieję, że nie jest to naprasowane, zresztą to byłoby bez sensu. Na pewno tutaj jest gwint. No i trzeba by to oddzielić. Teraz, żeby, żeby taka pompa miała rację bytu przy takim zastosowaniu, musiałaby być to pompa wirnikowa. Czyli jak zastąpić śrubę wirnikiem? Ot ciekawostka. No ale najpierw spróbuję odkręcić resztki śruby, a jeszcze wcześniej sprawdzę, czy na pewno ten silnik jest sprawny i czy się nie grzeje podczas pracy. Zgodnie z instrukcją na obudowie kondensator podłączony. No i teraz zasilanie.
Czyli jest życie. No ale w tej chwili mamy jedynie wodoodporny silnik z niewodoodpornym podłączeniem. I co dalej? No żeby przekonstruować tą pompę, żeby w ogóle podjąć taką próbę, należałoby zdemontować ten oto widoczny pierścień z wirnika, który oryginalnie był zintegrowany ze śrubą. No ale czy on jest przykręcony, czy wciśnięty, to tego nie wiem. Spróbuję to jakoś wydobyć. Ruski klucz niezawodny w każdej sytuacji. A tutaj mamy lewy gwint, ponieważ pompa obracała się w lewo. Hmm. Pozostała taka oto tulejka nagwintowana. No nie typ jak diabli. Czyli trzeba byłoby ją wykorzystać do budowy ewentualnego wirnika. No dobrze, poszukam jakichś zasobów. Do ucięcia rurki w miarę równo używam takiego oto zestawu narzędzi. Tokarni niestety się nie dorobiłem jeszcze, aczkolwiek myślę, czy by tej szlifierki nie przerobić. No ale cóż, to może za jakiś czas. Średnica nakrętki jest idealna do tego, żeby wprasować ją do rurki trzy czwarte cala, a takowa posłuży mi za zbudowanie nowej ośki wirnika pompy. Mniej więcej coś takiego. No to prasujemy. Ciekawe, jakie będzie bicie. Oby nie więcej niż milimetr. Wyszło to mniej więcej tak. Jak dla mnie całkiem nieźle. Teraz wypadałoby znaleźć materiał na łopatki do sławetnego wirnika. Hm. Gdzieś ta piła tutaj była. Ojej. No. No, myślę, że kawałek tarczy będzie dobry. Materiał na łopatki już jest. Stara tarcza dlatego, że jest ona wykonana z bardzo wytrzymałego materiału. No a do spotkania z piaskiem i z małymi kamykami jest potrzebny twardy towar. No zawsze jakieś dziwne historie muszę wymyślać. Nie dałoby się jakoś tak prościej z tym wszystkim. Kawałek wściekłego wirnika już jest. Nie wiem, czy to nie lepiej się sprawdzi jako młynek do nieczystości. Wyważenie tego cuda to raczej będą marzenia ściętej głowy.
No cóż, może łożyska za szybko się nie rozlecą. Nie jest tak źle. Nie czuć wibracji. Myślałem, że będzie dużo gorzej. Zastanawiałem się, czy tak mały wirnik będzie w stanie mi wynieść cokolwiek do góry na dziewięć czy tam dziesięć metrów. Tu jest kolejna część obudowy. To, o czym mówiłem wcześniej, tak naprawdę chodzi bardziej o oszlifowanie krawędzi. No, rękawiczka też ucierpiała podczas prac. No i to najrozsądniej byłoby zrobić właśnie podczas obrotu tego wirnika. Czyli zmieniam kamień na kamień do szlifowania. Mocuję pompę, żeby była stabilna i szlifuję, tak aby dopasować średnicę wirnika do pierścienia obudowy wewnętrznego. Ale rzeźba! Tutaj widać efekty szlifowania, czyli zaokrąglenie łopatek. W innym przypadku przyszlifowanie samych krawędzi, w tych, które były ciut krótsze. Tutaj mam obudowę, która okazuje się być jeszcze lekko ciasna, więc trzeba powtórzyć szlifowanie. W tej chwili mam już wystarczający luz, czyli tam około milimetra. To jest spoko. No i praktycznie prawie wszystkie, no dwie akurat są troszkę mniej zjechane, a dwie bardziej. No idea jest taka, żeby było to okrągłe i dopasowane do kształtu obudowy. Za pomocą takiego patentu dosyć łatwo można to zrobić. Dwa elementy wirują, czyli tarcza szlifierska, jak i wirnik. Tak wygląda to z częściową obudową. Prześwit jest wystarczający. Myślę, że to będzie dobry patent. Jeżeli kąt natarcia jest wystarczający i obroty na tyle, aby wynieść urobek do góry, no to będzie super. Tutaj jeszcze jedna drobna modyfikacja. Przyspawam sam łeb od śruby, tak aby można było kluczem pneumatycznym wkręcić bądź wykręcić wirnik z ośki silnika. No teraz już wiatraczek kompletny. Trochę dużo czasu poświęciłem na urzeźbienie tego. Teraz obudowa. Do tego elementu będzie potrzebny jedynie pasek blachy, który stanowi przesłonę dla niepotrzebnych okien, ponieważ chcę wykorzystać tylko jedno, aby zrobić kanał ssący wzdłuż pompy ku dołowi, tak aby w dolnej części, z dolnej części zasysała woda razem z błockiem. Tutaj jest górna część, czyli oryginalna część pompy śrubowej, z której na, nie wiem jak wydobyć ten element gumowy.
W górnej części jest plastikowy zawór zwrotny. No i zastanawiałem się przez moment, czy by go czasem nie zostawić. Jednakże dochodzę do wniosku, że ponieważ ma być to tylko pompa błotna, a zależy mi na tym, żeby wyeliminować wszelkie możliwe opory dla błocka, dlatego też pozbędę się tego zaworu zwrotnego. Nie wiem, czy to jest słuszny pomysł, czy nie. To tak naprawdę pokaże dopiero praktyka. No ale taką mam koncepcję, więc tego się trzymam. Pozostała kwestia jeszcze dosyć istotna, mianowicie podłączenia elektrycznego. Co gorsza, będzie ono znajdowało się pod powierzchnią wody, czyli jedynym rozwiązaniem, jakie tutaj widzę w tej sytuacji, to jest silikon i koszulki termokurczliwe. No i mam nadzieję, że szlam nie będzie miał dodatkowych właściwości orzeźwiających dla operatora. Czas pokaże. W normalnych warunkach powinno się wymienić cały przewód. Jednakże nie jest to taka prosta sprawa, ponieważ obudowa silnika posiada wewnątrz olej jako medium do odprowadzenia ciepła na zewnątrz. No i taka rozbiórka wiązałaby się z rozszczelnieniem układu na dziewięćdziesiąt procent, a nie posiadam kompletu uszczelek, które należałoby wymienić przy tej operacji.
Czyli silikon pod koszulkę, a po zgrzaniu aż będzie wyłaził z jednej i z drugiej strony.
W końcu duża ilość silikonu i koszulka zbiorcza. W ten sposób powstała silikonowa parówa. Teraz w sposób raczej niekulturalny trzeba byłoby się pozbyć resztek niepotrzebnych części. Myślałem, że tu jest gwint, a to było tylko wciśnięte. A nie chciało wyjść za Chiny Ludowe. W każdym bądź razie już jest wewnątrz pusto. Ale jedna rzecz mi się tu nie podoba w postaci tej przegrody i z chęcią bym się jej pozbył, a najlepiej to po prostu trzeba by skrócić, czyli trzeba by wyciąć gdzieś taki pasek ze środka, plasterek i resztę zespawać. Oszaleję bez tej tokarni. Chyba będę musiał sprzedać złom, żeby kupić tokarnię, no. Nie ma innego wyjścia. Obcięte. Teraz zespawać. A to niepotrzebne. Tuleja w jednym kawałku, więc czas już coś z tego poskładać. Górna część rakiety gotowa. Lecz do pierwszego lotu jeszcze kawałek. Przydałby się kanał szlamowy, tak aby szlam z dna przedostał się do okna. Przyszedłem sprawdzić, ile jest realnego luzu i się okazuje, że wałek o średnicy piętnastu milimetrów blokuje obudowę pompy w rurze, czyli ciasnota. Kolejna zagadka, czyli kanał ssący. Hmm. Nie ma zbyt dużo miejsca. Maksymalnie może odstawać od obudowy pompy na jakieś osiem milimetrów, czyli niezbyt bogato. Zostaje szczelina sześć milimetrów.
Trochę wąski ten kanał będzie, kurczaki. Gdyby studnia miała sto sześćdziesiąt milimetrów średnicy, to można byłoby dać normalny, gruby profil, a nie taką cieniznę. Jestem ciekaw, jak to będzie ciągnęło. Może być słabizna, no ale cóż, spróbować można. Najwyżej, jeżeli to się nie sprawdzi na rurze sto dziesięć milimetrów, no to wykorzystam najwyżej tą pompę do kolejnej studni, którą na pewno zrobię na sto sześćdziesiąt, bo ta sto dziesiątka rura stwarza, widzę, wiele problemów różnej maści. Tutaj dorobiłem jeszcze ucho do wyciągania pompy, bo te, które były oryginalne w korpusie mosiężnym, są takie delikatne, a mam już mocną linkę do wyciągania szlamówki z szeklą, więc takie ucho było konieczne. Kanał prowadzący wodę z piaskiem już jest. Niestety musiałem dokonać aktu wandalizmu, czyli przyspawać w kilku punktach do obudowy pompy, bo inaczej nie byłoby szans, aby przylegał ciasno. Tutaj i tak szczelinę należy uszczelnić jeszcze silikonem, tak aby zasysanie następowało z dolnej części. Tutaj również jest stopa z blachy, która sprawi, że będzie zasysana woda. No bo gdyby ten profil wbił się w dno, no to raczej nie byłoby szans, żeby cokolwiek pociągnąć do góry. Zostałby zatkany po prostu piachem. Tutaj jeszcze pozostało mi wykonanie blachy, która zasłoni pozostałe okna. No i będzie prawie wszystko. Rakieta gotowa. Można odpalać. A zatem rakieta do silosu. Ale byłyby jaja, jakby się nie chciała zmieścić. Mi się chyba z YouTube'a wypisał wtedy. No jest ciasno, kurwa. No dobra. Jesteśmy na dnie. Zatem trzeba by zobaczyć, czy to w ogóle ma sens. A, kurczę, zasłoniłem trochę. Dobra, tak będzie widać.
O! Nie leci. Myślę, że największym problemem jest bardzo wąski kanał ssący. No i wirnik przydałoby się, aby był podwójny. To by zwiększyło wydajność. No w każdym razie taka koncepcja jest nieskuteczna, jak widać. Czyli wracam do tradycyjnych metod. Na razie to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!